Rap indonezyjski, muzułmański.
No niesamowite.
Tak, i to wszystko, ja mam te płyty, dlatego to wie pan, to i oni rymują po angielsku, więc wiem, o czym oni tam opowiadają.
Mhm. Mhm.
E, więc to są, wie pan, no to, to, to wszędzie jest inny, in, inna, inna kultura. Jest baza, jest konstrukcja, tak jak rock jest pewną e, formą muzyczną, w której osadzony jest zupełnie inny rock, nie wiem, w, w, no tak, no polski, rosyjski, czy tam jeszcze jakiś inny, niemiecki, holenderski, francuski, wszędzie jest inaczej.
Na Hawajach, czy, czy, czy powiedzmy tam. Mhm.
Ale bazą jest pewna funkcja, na której baz-, konstrukcja muzyczna, na której osadzone jest to wszystko. I tak samo jest z hip-hopem. Także tutaj ja nie widzę żadnych, żadnego obciachu, bo to nie był obciach. My możemy rozmawiać w, w kategoriach obciachu o czymś innym, o poziomie wykonawczym.
Mhm, mhm.
Że nie wszyscy być może trafiali w beat, nie wszyscy mieli dobre flow.
Albo na przykład jest coś takiego, że na przykład w polskim hip-hopie często się spotyka na przykład ej ziom i tutaj są przekleństwa i, i różnego rodzaju y, brzydkie, że tak powiem, wyrazy. Ej ziom, y, kurwa jego Maciek, jestem zajebisty, ej, ej, ej i coś w tym stylu. Tam nie ma y, według mnie czasami y, pewnego przekazu oprócz niektórych wykonawców, tylko jest takie y, przekleństwo za przekleństwem.
Wie pan co? Nie, nie zna pan, nie zna pan hip-hopu, więc jest bardzo dużo bardzo dobrych utworów. Polecam e, antologię polskiego rapu, którą już za darmo można ściągnąć ze stron Narodowego Centrum Kultury e, w formie P D F-u. I tam jest, e, autorzy wybrali dwieście utworów. Możemy polemizować z nimi, czy to jest rzeczywiście naj, naj, dwieście najważniejszych utworów, bo każdy, każdy wybór jest wyborem subiektywnym, ale moim zdaniem jest to dobry wybór.
Mhm. Mhm.
I z, pewnie bym tam jeszcze kilka dołożył, czy kilkanaście, ale tak jak mówię, szanuję ten wybór, bo to jest ich wybór. Natomiast rzeczywiście oni w bardzo mądry sposób opisali te utwory, dlaczego one są ważne. I proszę sobie poczytać te teksty, proszę sobie posłuchać tych utworów.
Ja oczywiście jestem laikiem, także...
Tak, i dlatego, więc dlatego ja spokojnie tłumaczę, że to nie jest tak, że jest kilku wykonawców, którzy o czymś opowiadają. Tych wykonawców, którzy o czymś opowiadają w Polsce jest, ja sądzę, że nawet kilkuset. Więc jest to potężny rynek i potężna armia. Przebija się niewielu i ci, którzy się przebili w formie takiej mainstreamowej, czyli dużo płyt sprzedają, bo, nie, bo oni w ogóle olewają media mainstreamowe, oni mają to w nosie. Wyznaczyli sobie zupełnie inną ścieżkę do zarabiania pieniędzy. Stworzyli swoje kanały w internecie, tam mają swoje stacje radiowe, swój, swoje stacje telewizyjne, sklepy. W, w hip-hopie, w kulturze hip-hop jako w całości, obciachem jest ściągać płyty i kraść. Tam wszyscy kupują płyty.
Mhm.
Rynek e, <laughs> popowo-rockowy nie jest w stanie tego zrozumieć, a ja powtarzam, róbcie fajne rzeczy, to ludzie też was będą szanowali i będą kupowali.
Mhm.
No nie można robić obciachu i mówić, że jest fajny, tak? Bo w, My dzisiaj, dlaczego, dlaczego w ogóle upadło dziennikarstwo muzyczne w Polsce? Znaczy upadło. No, jest bardzo małe zainteresowanie usługami dziennikarzy muzycznych i ci, którzy pracują jako dziennikarze muzyczni, bardzo mało zarabiają albo często traktują to jako hobby. Dlatego, że dzisiaj ważniejsze jest to, jak, w jakim kolorze pani miała stringi, czy w ogóle je miała i tak naprawdę co znaleziono w, w tajemniczym mieszkaniu u tajemniczego dżentelmena. Więc wie pan, no, mnie to nie interesuje, mnie interesuje sztuka.
Mhm, mhm, mhm.
Jak często pani do mnie, pa, panie z różnych stacji telewizyjnych dzwonią i powiedzą tak na przykład e, ostatnio, z, e, jak pan skomentuje wystąpienie Kanyego Westa na, w, na e, w nagrodach Grammy? Ja mówię, jak nie skomentuję, bo Kanye West jest jajcarzem i to, i to po prostu widać było. Natomiast y, ważniejsze było to, co się stało dosłownie trzy minuty wcześniej. To było clue tych Grammy, ale nas nie interesuje to, co się stało wcześniej. Nas interesuje Kanye West. No to w takim razie proszę porozmawiać z kimś innym.
Mhm. No to...
Ja odmawiam wtedy wywiadu. A stało się bardzo coś ważnego, bo Prince, przyznając y, nagrodę właśnie w kategorii y, fonografii, y, y, album roku, powiedział, to album jeszcze istnieje i to był asumpt do bardzo poważnej dyskusji.
Mhm.
Dlatego, że do, do współczesnej branży muzycznej, do tego, jak powstaje ta muzyka, jak jest sprzedawana, w jakiej formie, wie pan, to jest bardzo poważny temat.
Mhm.
I Prince ten temat wywołał. A to, że, że Kanye West sobie wszedł i chciał y, odebrać Beckowi nagrodę, udało oczywiście, że odbiera, to wie pan, no, no, no jest jajcarzem. On nawiązał do zdarzenia, które kiedyś tam miało miejsce, czyli e, już nie pamiętam, kto dostał z, wtedy e, album roku, a Kanye wszedł na scenę i powiedział, że z tego, że tę nagrodę powinna dostać Beyoncé Knowles.
Mhm, mhm. Mhm.
E, więc i tutaj była sytuacja podobna, że chciał w ten sposób zademonstrować, że Beyoncé nagrała najlepszy album. Ja nie wiem, czy najlepszy nagrała album w ubiegłym roku, aczkolwiek znakomity. Więc wszyscy wiedzą w branży muzycznej i w Stanach, i w Polsce, że Kanye jest jajcarzem.
Mhm, mhm.
Genialnym producentem i raperem jeszcze do tego przy okazji, ale jest jajcarzem. Natomiast no, jaki to jest temat w ogóle? No Grammy, najpoważniejsze nagrody muzyczne świata.
Mhm.
My rozmawiamy o czymś innym.
Chciałem jeszcze spytać, może to jest przestarzały temat trochę, mm, o mm, słynny, słynną kłótnię, czy tam diss między Tedem a e, Peją. E, jak pan się w, w tej chwili na ten temat za, e, zapatruje? Czy to, czy to było robione rzeczywiście, czy to był prawdziwy diss, czy to prawdziwa kłótnia, że tak powiem, między tymi dwoma raperami?
No, do tej pory panowie nie przepadają za sobą i to nie było nic udawanego. Natomiast ja powiem szczerze, że z, kiedyś bardziej, ale do dzisiaj jeszcze trochę boleję nad tym wszystkim, bo jednego bardzo lubię i drugiego bardzo lubię. I z, po prostu Gdzieś tam nie, nie zaiskrzyło, znaczy zaiskrzyło między nimi, gdzieś tam nie, nie, nie potrafili się w jakiejś, jakiejś formie dogadać. Źle zrozumieli swoje intencje. To są, to jest dobry przykład na to, żeby pokazać dwa światy polskiego hip-hopu. Być może nawet dwa światy polskiej kultury. Dlatego, że Tede pochodzi z dobrej warszawskiej rodziny, jest piekielnie inteligentny, bardzo dobrze wykształcony i potrafi operować słowem jak mało kto w tym kraju. Ma znakomity flow i potrafi pisać piekielnie takie analityczne, wnikliwe teksty w sposób bezwzględny, wyśmiewający wszystko. Peja z kolei jest jakby jego przeciwstawieństwem. Czyli człowiek, który wyrósł w totalnej biedzie, w koszmarnej dzielnicy, z, no chyba w najgorszej dzielnicy Poznania na Jeżycach. Ja poznałem jego kumpli i z, powiem szczerze, tam chyba nikogo nie było bez wyroku. E, co nie znaczy, że ja ich potępiam, nie, wręcz przeciwnie. Tyle serdeczności, ile od nich w życiu dostałem, to rzadko się spotyka.
Mhm.
E, więc e, wie pan, to jest kompletne przeciwstawieństwo Tedego. Ale Peja do tego wszystkiego jeszcze z, y, nie wiedząc o tym, gdzieś tam popadł w pewnym momencie w jakieś nałogi. Teraz skutecznie z tym walczy. Ma cudowną rodzinę, fantastyczną żonę, jest przeszczęśliwym ojcem. Gdyby pan śledził jego profil na Facebooku, to aż przyjemnie tam po prostu poczytać, żeby zobaczyć tą wielką miłość, która płynie z tego, z tego Facebooka. Więc wie pan, to są dwa różne światy, kompletnie różne światy. Wie pan, co mnie najbardziej u Pei urzekło?
Mhm.
Sposób, w jaki on bierze do ręki płytę albo książkę. To jest niewiarygodne. To nie jest dla niego przedmiot. To jest coś, co jest dziełem sztuki. Bo w tym czymś jest wysiłek wielu ludzi. I on potrafi to uszanować. Dlatego, że być może ktoś go wcześniej tego nie nauczył. Nie, da, nie miał możliwości zdobywania tej wiedzy.
Mhm.
Także wie pan, i Tede, i Peja to są dwa różne światy. Bardzo różne światy. Ja jestem idealistą życiowym. Wierzę to, że kiedyś panowie się spotkają, sobie przybiją piątkę.
No ja właśnie też... Yy...
Wierzę, wierzę w to naprawdę głęboko, bo i jeden, i drugi są pie- piekielnymi wrażliwcami. Jednego znam doskonale i drugiego. Gdzieś tam w tym swoim y, udowadnianiu tych swoich racji zaszli strasznie daleko. Bardzo daleko zaszli. Ale wierzę w to, że kiedyś będzie piątka. Jak nie będzie, świat się nie zawali z powodu bifu pomiędzy Peją a Tede. Ale mówię, oni akurat zasługują na to, żeby zostać bardziej kumplami, niż żeby z sobą walczyć.
Mhm.
Aczkolwiek też proszę zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, że rywalizacja w hip-hopie jest takim motorem napędzającym.
rozwój tej kultury. W związku z tym e, wszystkie bitwy, które się odbywają, obojętnie raperów, D J-ów, e, tancerzy, one podnoszą, służą temu, żeby podnosić poziom. Więc na pewno, jak pan sobie wszystkich tych bifów posłuchał, one z punktu widzenia takiego merytorycznego wcale nie są złe, wręcz przeciwnie. Tam są takie perełeczki językowe, że to naprawdę aż przy, przyjemnie z punktu widzenia technicznego się tego słucha.
Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm.
Także no tak, tak oceniam ten bif. Mówię, z jednej strony boleję nad tym, z drugiej strony jakby rozumiem, z trzeciej strony wierzę w to, że, że to się kiedyś skończy takim porządnym piątalem.
Mhm. Ym, Chciałbym teraz trochę zmienić temat, bo mm, słyszałem gdzieś, czy, czy widziałem taki wywiad z panem, gdzie e, pan e, mocno opowiada o takim jakby przeżyciu mm, mistyczno-religijnym, że tak powiem. E, Czy to było na spotkaniu z papieżem, czy to pan mówił, że tak powiem, o Duchu Świętym, czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy ja się mylę, czy, czy rzeczywiście e, to miało miejsce, coś takiego.
Ale nie wiem, ja o Duchu Świętym to ja nie opowiadałem nigdy.
No nie wiem, czy o Duchu Świętym, czy o jakimś wyjątkowym e, przeżyciu e, wręcz mistycznym na spotkaniu z papieżem, czy coś w tym stylu.
Nie, nie. Ja podejrzewam, że, że, że z, gdzieś pan y, słyszał, że w którymś kościele dzwoniło, tylko nie wiem pan w którym.
Tak. Mhm. Dokładnie tak.
E, to było tak. E, sprawa jest bardzo poważna, bo trzynastego, trzynastego stycznia dwa tysiące czwartego roku jechałem do Mikołajek na imprezę. I tuż za Olsztynem, miejscowość się nazywa chyba Bartoszyce, miałem bardzo poważny wypadek samochodowy. Znaczy byłem uczestnikiem tego wypadku. Tak naprawdę to z, w samej kolizji uczestniczyły dwa tiry. I z tir, który jechał przede mną, zatrzymał się i na niego spadł taki kontener, który wiózł siedem ton złomu. Zmiażdżył kabinę razem z kierowcą w tym tirze przede mną. Tam niewiele, niewiele w, zostało, że tak powiem, no, strasznie zmasakrowany był ten pan kierowca. E, I siła uderzenia była tak duża, że ten tir się cofnął. Ja stałem tam kilka metrów za tym samochodem, on się zatrzymał. I uderzył we mnie i zaczęły wypadać takie kątowniki, yy, które wiózł i zaczęły się wbijać w mój samochód. Więc wie pan, no w każdej chwili taki, tam nie ma gdzie uciekać. Ja się schowałem pod kierownicę, wtedy jeszcze judo trenowałem, więc takie przyzwyczajenie, żeby chronić głowę i kręgosłup.
Mhm.
I czułem, jak się ocierały o mnie te, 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 te kątowniki i po prostu wbijały się w ten samochód. W pewnym momencie to wszystko ustało. Ja nie wiedziałem jeszcze, czy żyję, czy, czy, czy ja już jestem na innym świecie. E, w ogóle nie wiedziałem, co się stało. I z, wtedy pojawił się strażak w mundurze galowym, który zapytał, czy wszystko ok. Ja mówię, że